Dlaczego pan uważa, że młodzi są wykorzystywani, skoro rządy tak wielu krajów głowią się nad programami pomocowymi aktywizacji zawodowej?
No. Z całą pewnością Zgromadzenie Plantatorów Bawełny też się głowiło nad tym, jak zaktywizować zawodowo tych murzynów, którzy nie chcą pracować. Prawda? I leżą z całą pewnością. Nie tylko my jesteśmy, nie tylko młodzi są traktowani jak murzyni. Wszyscy jesteśmy traktowani jak murzyni.
Ale kto nas traktuje i jak nas traktuje?
Nasi właściciele oczywiście. Przecież, przepraszam, ma pani dzieci?
Nie.
No i słusznie, bo nikt nie ma dzieci w Polsce. Jeżeli ktoś myśli, że ma dzieci, to się głęboko myli, bo o tym na przykład do jakiej szkoły posłać dziecko decyduje jego właściciel. Nie on, tylko właściciel niewolnika, prawda? To jest rozsądne, dlatego, bo to właściciel niewolnika, no, znaczy to dziecko będzie pracowało na swojego właściciela, a nie na rodziców. Dawniej dzieci pracowały na starość, rodzice byli starzy, to pracowali na rodziców.
Ale zaraz, zaraz w Polsce może pan posłać do jakiej pan chce szkoły. Prywatnej, publicznej?
Myli się pani. Myli się pani. Nawet w szkołach prywatnych program jest zatwierdzany przez naszego właściciela.
No program tak, ale z drugiej strony odpowiedziałabym, wielu rodziców nie ma kompetencji, żeby nauczać w wielu dziedzinach.
No. Ale nie każdy, żeby nauczali, bo wiele rodziców nie ma kompetencji kucharskich,
Albo nie ma kasy na guwernantów. Kiedyś się zatrudniało guwernantów.
nie ma kasy, a mimo to nie kontrolujemy, do jakiej restauracji posyłają swoje dzieci, prawda? W jakiej restauracji jedzą, prawda? Jakoś nie mają kompetencji, a jakoś dzieci nie umierają masowo, nie?
Czyli postuluje pan całkowitą wolność. Wracamy do tego leitmotivu naszego.
Wracamy do normalnych czasów, musimy wrócić do normalnych czasów. Zamiast utrzymywać tę całą bandę tam Ministerstwa Edukacji Narodowej, tam kuratorów, Wydziały Oświaty, etc. Niech oni idą cudze dzieci uczyć, prawda? I my będziemy posyłali do jakiej szkoły my chcemy. Według własnego, tylko jest szkoła 4 razy tańsza.
Tylko
4 razy tańsza.
kiedy były te normalne czasy, o których pan mówi?
No za Kopernika na przykład, czy Marii Curie Skłodowskiej, powiedzmy.
No za Marii Curie Skłodowskiej to
Dobrze, Ania Zielonego Wzgórza może być?
Ania z Zielonego Wzgórza, Wyspa Księcia Edwarda, Kanada.
Tak.
Nie znam zbyt dobrze historii Kanady.
No dobrze, ale wtedy mogła pani posłać dziecko do szkoły albo nie posłać, to było pani dziecko.
Jakie jeszcze zakazy i nakazy się panu nie podobają, trzeba zlikwidować?
Trzeba zlikwidować? No większość mi się nie podoba, zdecydowana. Na pewno trzeba zlikwidować wszystko, co jest sprzeczne z zasadą chcącemu nie dzieje się krzywda. Jeżeli nie chce się ubezpieczyć, to się nie ubezpiecza, prawda? Jeśli nie chce zapinać pasami w samochodach, to się nie zapinam. To jest moja sprawa, prawda?
A pan się zapina?
Nie. Oczywiście niewolnikowi pan ma prawo nakazać zapnij się pasami w samochodzie, ale wolnemu człowiekowi. Państwo, wyobrażam D'Artagnana, któremu powiedziano, panie D'Artagnan, pan może spaść z konia się zabić, ma pan pod przymusem przypiąć się paskiem do konia. Myślę, że traktowano wtedy człowieka jak człowieka wolnego, a nie jak niewolnika. Pani, jest taka piękna książka.
Czyli prawo do głupoty.
Tak, tak, oczywiście.
Mhm.
Występuje wtedy selekcja naturalna i mądrzy przeżywają, głupi giną i o to chodzi. Społeczeństwo staje się lepsze, a teraz stają się coraz głupsi.
To, że panuje taka głupota, to jest brak selekcji naturalnej, oczywiście, że tak.
Ale niektórzy są ogólnie mądrzy, a raz zrobią coś głupiego. Szkoda, żeby płacili życiem.
No ale dlaczego życiem od razu, proszę panią?
Albo byli kalekami.
Proszę panią, nie ma większej różnicy między ilością ludzi, która zginęła wskutek niezapięcia pasów, a tymi, którzy zginęli wskutek zapięcia pasów. Bo jest sporo ludzi, którzy zginęli dlatego, że zapięli pasy. Prawda? Pamiętam na przykład tragiczny wypadek w Igołomni pod Krakowem, gdzie kobieta zajechała pod dom, córeczka siedziała z tyłu przypięta pasem na foteliku. Jak trzasnęła drzwiami przed nimi, samochód stanął w płomieniach. I na jej oczach dziecko nie było siły, żeby go wyjęła. Było przypięta, nie mogła wyjąć. Na jej oczach spłonęło jej dziecko.
Czyli ludzie o wszystkim powinni sami decydować, czy prawie o wszystkim?
Oczywiście. Znaczy, są...
Jakiś rodzaj cenzury, na przykład niepalenie papierosów w miejscach publicznych.
Jeżeli pani se pali u siebie w domu, to niech pani se pali.
A w miejscach publicznych nie.
Może pani palić jak jest przerwa, natomiast oczywiście nie może to być w miejscach, gdzie trzeba wejść, prawda? Na przykład do biura państwowego pani musi wejść jakiś, tam nie może być palenia. Natomiast w knajpach, no to jeden knajpiarz zrobi sobie knajpę dla palących, drugi dla niepalących, trzeci zrobi jedną salę dla palących, drugi dla niepalących. Nie rozumiem, po co państwo w to ingeruje.
Czyli co, taka zasada, że moja wolność kończy się tam, gdzie się zaczyna wolność drugiego człowieka, tak?
Tak, jest dokładnie.
Palę sobie, ale jeśli komuś robię krzywdę, to nie palę i tak dalej, i tak dalej.
To nie palę, oczywiście. Oczywiście, to jest naturalne.
Czyli większość ustaw trzeba by było skreślić.
Jakieś 98% tak na oko. Żylibyśmy w pięknym świecie. Wie pani, taka piękna książka Pawła Jasienicy, ona to się nazywa Lech Bejnar, tylko to jest pseudonim Pawła Jasienica, to nazywa się, wydana za komuny zresztą, Rozważania o wojnie domowej. Tam jest takie piękne zdanie. Najbardziej liberalna republika współczesna wydawałaby się człowiekowi sprzed rewolucji jednym wielkim domem niewoli. Stary porządek był wręcz naszpikowany nieznanymi dzisiaj wolnościami. Pani sobie wyobraża, że można by człowiekowi wtedy zabronić kupienia lekarstwa w aptece? Dlaczego nie mogę?
O jakim lekarstwie pan mówi, bo tu na pewno jest ukryty
Wszystko jedno. Nie, każdego. Dlaczego ja nie mogę kupić sobie prestarium w aptece? Nie mogę, bo nie mam recepty.
antybiotyku. Mhm.
Jak to? Mnie, dorosłemu człowiekowi, nie wolno kupić lekarstwa? Dlaczego? Jakim prawem?
Bo może pan sobie zrobić krzywdę.
No ale to jest moja sprawa. Jak chcę zrobić krzywdę, to właśnie w ten sposób eliminuję.
Ale może pan nie chcieć tylko z głupoty. Albo dać dziecku i dziecku zrobić krzywdę z głupoty.
No to... No więc właśnie dzięki dziecku to i tak mogę dać, bo przecież kupię i dam dziecku, prawda? Niedługo dojdzie do tego, ja nie żartuję, że jak lekarz zapisze mi lekarstwo, które mam płukać 3 razy dziennie, to trzeba będzie 3 razy dziennie chodzić do apteki i brać po pigułce, no bo kto wie, czy jak wezmę całe pudełko, to nie zeżrę wszystkich i nie zdechnę. Jest to logiczna konsekwencja. Żyjemy w świecie niewolnictwa. Takiego niewolnictwa nie było, proszę panią, za komuny.